W Płockim Parku Przemysłowo-Technologicznym działalność rozpoczyna nowy inwestor. Przedsiębiorstwo Industrie Service Płock kupiło 3 hektary terenu i startuje z budową nowoczesnego zakładu produkcji oraz prefabrykacji elementów metalowych dla przemysłu energetycznego, rafineryjnego i petrochemicznego. 17 marca odbyła się uroczystość podpisania aktu erekcyjnego.
Chciałbym bardzo podziękować miasto Płock, bo jakby tu w grudniu 2018 pierwszy raz przyjechali, to tak nas przywitało, żeby tu zostali.
Obok kompleksu produkcyjnego z magazynem powstanie też nowoczesny biurowiec. Firma będzie prowadzić w nim szkolenia spawalnicze, izometryczne i monterskie, a także kursy z systemu zarządzania bezpieczeństwem przy pracach o zwiększonym ryzyku wypadków. Budowa ma się zakończyć jeszcze w tym roku. Docelowo zatrudnienie w zakładzie ma znaleźć minimum 50 osób.
I jak zwykle z ogromną radością witam każdego kolejnego nowego inwestora w Płocku. Bardzo cieszę się, że firma Industry Service zdecydowała się zainwestować właśnie w Płocku.
Obecnie na terenie Płockiego Parku Przemysłowo-Technologicznego działa 9 inwestorów z różnych sektorów produkcji.
W Płockim Ogrodzie Zoologicznym przybyło mieszkańców. Pierwszego z nich spotkacie już przy wejściu. To kot namalowany przez grupę Inko i Gnito. Prace tych anonimowych artystów można oglądać w różnych częściach miasta. Kot początkowo mieszkał na wiadukcie prowadzącym do zoo. Po rozbiórce obiektu musiał znaleźć sobie nowy dom i wybrał ścianę pawilonu słoniarni. Towarzystwa często dotrzymuje mu kotka, która również zadomowiła się ostatnio w zoo. Na kilku wybiegach rodzice powitali na świecie maluchy. 2 miesiące skończył niedawno Miko Czarny. Zaledwie kilka dni młodsza od niego, ale tak samo urocza jest Saki Białolica. Aż 3 młode osobniki pojawiły się natomiast u sympatycznych surykatek. Ten niewielki osobnik to młody kumak dalekowschodni. Natomiast z tych niepozornych kijanek już wkrótce wyrosną żaby, kolorowe drzewołazy i liściołazy.